Come off, kurwa, się będzie cholera włączał bez przerwy, dziad zasrany, kurwa. Windows updates. Cholera, chcę szybko wejść do komputera, coś sprawdzić, to będzie kurwa instalował tu update'y jakieś, cholera. Zasrany żółw, kurwa. I znowu, kurwa, jest jakiś preparing to configure Windows. Kurwa, nareszcie. Teraz się zaloguje i będzie znowu, cholera, 10 minut czekać. Ja pierdolę, zainstaluję zaraz Linuxa, będzie koniec z Windowsem. Welcome, welcome, welcome. No kurwa, Jezus. Cholera jasna. I się jeszcze ładuje, dziad zasrany. Co tu jest, cholera? Update, update Steam. Kurwa, chuj ci w dupę ze Steamami teraz. No, naturalnie tego nie idzie nacisnąć. Cholera jasna.